Siema, wyskoczyłem sobie na spacerek. Kto śledzi mój kanał, wie, że wiosną stały same fundamenty. Zobaczcie, jak poszli z tym budynkiem, wyrósł jak na drożdżach. Dzisiaj taki temat, jak wygląda prowadzenie firmy tutaj w Niemczech. Mam znajomych, którzy prowadzą swoją firmę. Nazywa się to w Niemczech Gewerbe. No i kilka tygodni temu spotykam kumpla, który ma właśnie tutaj firmę. Mówi: słuchaj, mam kilka tygodni, żeby zapłacić parę tysięcy euro do finansowego. Mówię, dlaczego? Ponieważ już teraz obliczyli mi podatek na przyszły rok, ile mogę zarobić, no i żądają już w tym roku zaliczki na przyszły rok. Mówię, jak na przyszły rok? Przecież jeszcze do nowego roku prawie 4 miesiące, nie wiadomo, czy dożyjesz, czy będziesz pracował, ile zarobisz. A on mi mówi, tutaj są takie przepisy, że do końca roku musisz wpłacić zaliczkę na poczet roku kolejnego. Oni mają jakieś swoje obliczenia, no i chcą mieć jakieś pieniążki zapłacone z góry, czyli podatek dochodowy płacony z góry na rok w przód. Dziwna sytuacja. Do tego opowiedział mi ciekawą historię swojej znajomej, która na koncie ma jakieś 50-60 tysięcy euro. No i tutaj skarbowy w Niemczech dopatrzył się, że gdzieś coś źle rozliczyła, no i jest winna chyba 3 czy 4 tysiące euro. Musi spłacić. I wiecie, co zrobili? Zblokowali jej konto. No i baba dzwoni do nich. Jak mam zapłacić, jeżeli konto jest zblokowane? Takie mamy procedury, proszę pani. To ja wam napiszę upoważnienie, sami sobie ściągniecie z mojego konta te pieniądze. Nie możemy. Możemy dopiero odblokować, kiedy dokona pani wpłaty, ureguluje zaległości. Mówi, no to skąd ja mam wziąć kilka tysięcy euro, na koncie jest ponad 50 tysięcy euro. Proszę panią, musi pani pożyczyć albo wziąć sobie kredyt.
No po prostu łapy opadają. Masz ponad 50 tysięcy euro na koncie, zblokowali, masz iść do sąsiada pożyczyć albo wziąć sobie kredyt, dopiero odblokują ci konto. Wyobraźcie sobie, co by było, jeżeli tylko będą płatności elektroniczne, nikt nie będzie miał gotóweczki w kieszeni, w skarpecie na późną godzinę albo na jakąś złą godzinę. Nie chcę tutaj mówić, bo zaraz mi zblokują filmik. Swoją drogą nagrałem filmik o kolejnym sąsiedzie. Jest w trakcie weryfikacji, ponieważ YouTube uznał, że treści są nieodpowiednie. Zobaczymy, czy się nada do publikacji. Podobną sytuację miałem, słuchajcie, w Poznaniu już 15 lat temu. Miałem parę dziesiąt tysięcy na koncie. Idę do bankomatu, nie mogę wypłacić pieniędzy. Mówię, co jest? Wchodzę do oddziału banku, idę do okienka. Koleś sprawdził, mówi, zablokowano konto. Mówię, kto zablokował? Finansowy. Dlaczego? Tego on nie wie. Musiałem jechać do finansowego. Kiedyś zapomniałem zapłacić mandat za przekroczenie prędkości, chyba 100 zł. Gdzieś leżał w szufladzie, zawieruszył się i zapomniałem go zapłacić. No i okazało się, że powodem był ten mandat 100 zł, chyba 2 lata leżał. Zblokowali mi konto, na którym było parę dziesiąt tysięcy złotych z powodu jednej stówki. No i ja do babki mówię, dobrze, no ale jak mam teraz zapłacić, jak ja chciałem iść dzisiaj do bankomatu, zapomniałem. Przykro mi, najpierw musi pan zapłacić, dopiero panu konto odblokujemy. No i rzeczywiście musiałem kaskę pożyczyć, zapłacić, zanim ten przelew doszedł, trwało chyba jeszcze 4 dni, zanim odblokowali mi konto. Także widzicie chyba, co nas czeka, jeżeli rzeczywiście gotówka wyparuje z obiegu. Coś zapomnisz, zblokują ci konto, nie zrobisz opłat za mieszkanie, nie zrobisz opłat za prąd, nie kupisz jedzenia, a jak jednak te parę stówek masz gdzieś w skarpecie schowane, zawsze jest jakaś deska ratunku. Dobra, tyle ode mnie, taki krótki filmik, sporo ludzi mnie ogląda, co ma tutaj Gewerbe, firmę w Niemczech. Także piszcie w komentarzach, czy Nygus sobie zmyśla, czy mówi troszeczkę prawdy. Do następnego!